Jesteśmy u koników. Laki już ma kantarek, bo był w boksie. Zaraz go będę wyciągać na zewnątrz. Będę wypuszczać konie i zobaczymy, może wsiądę dzisiaj, więc może tak. A, i mam rękawiczki, bo mi zimno. Dobra. Ja już mam tu zestawik do pocieszania konia. No, wzięłam wszystko. Idę podpiąć Lakiego i idę wypuścić resztę koni. Zobaczymy, jak dzisiaj nam pójdzie. I oby było dobrze. My sobie czyścimy Lakiego. Tak jak widzicie jego zad, to on cały taki był ogólnie. No i czyścimy go. Na razie jeszcze konie są obok mnie. On się bawi lążą. No. Konie są obok mnie jeszcze póki co. Ale ja już mam przygotowany sprzęt, więc będę jeździć i będę musiała je zamknąć na drugim padoku. No, Ruda się ogólnie... <laughs> No. Ruda się ogólnie zażała. Ten pan jest najważniejszy i chce tylko najważniejszy. <laughs> W sensie, żeby być najważniejszym. No, a ja idę go chyba lonżować. Mam wrażenie, że on chce się tarzać. Łazi, łazi, łazi. I się tarza. No, ogólnie moje bubu już jest gotowe. Sobie go lonżuję. Później zamknę konie i w sensie zamknę na drugim padoku i może pojeżdżę trochę. Zobaczymy, jak będzie reagował na to wędzidło, które ma. O, to jest masakra jakaś. No, ale ogólnie to moje bubu gotowe. No, w takim, w sensie on się strasznie dziwnie zachowuje. I nie wiem. O, dobra. Pryt! No, on się strasznie napala i w ogóle. I właśnie sobie stanął na lonże. Więc nie wiem, czy na niego dzisiaj wsiądę. No, ogólnie to moje postanowienie jest takie, znaczy postanowienie, moja decyzja jest taka, że nie wsiadam na niego ze względu na to, że ten wariat tak odwala, że się nie da. W sensie, no, jest po prostu napakowany energią, byby. No, więc dzisiaj na niego nie wsiądę, ale przelążowałam go porządnie i mam nadzieję, że Że następnym razem jak tu przyjadę, może z kimś przyjadę. Wejdę na niego, ktoś na Lemona albo na odwrót, zobaczymy. No. Bubu. No. Także ja go idę rozsiodłać. <laughs> Idę go rozsiodłać i jeszcze puszczę go, zrobię im kilka zdjęć i do domku. Ja sobie idę do samochodu. Stwierdziłam, że nie będę im robić zdjęć, także tylko idziemy do samochodu odłożyć się. Ja się już z nimi pożegnałam, więc jedyne co nam zostaje to jechać do domu. Także to wszystko na dzisiaj i trzymajcie się.